Śledzimy. Ma coś w sobie, słuchajcie, jednak tu się potwierdziło, tak jak, tak jak widzicie, no, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, koniecznie obejrzcie poprzedni odcinek, bo był mocarny.
A kiedy mogę nożem go pociąć?
Dziejuśka, pomożesz mi trochę dzisiaj w robocie, bo trzeba te wszystkie przyczepy rozładować, bo ja muszę Jarkowi te przyczepy oddać, trzeba będzie je rozładować.
Jakiej? O. Uuu.
Dobra, daj mi John Deere'a, ja tam wycofam i w ogóle ty będziesz mnie monitorował, czy ja dobrze cofam.
A mogę ja wycofać?
Tylko. No, jak ty będziesz cofał, to nam odcinka zabraknie, dobra.
No weź daj, please.
Nie, Dziejuś. Chodź, idź na podwórko, na pod silosy, ja już będę cofała.
No weź daj.
Eee, co ja miałem tu wam jeszcze e, ważnego mówić, widzowie? No, jak widzieliście, zemsta była słodka, udało się fajnie.
No daj. No daj, weź. No please, daj. No daj, please.
Dziejuś, zejdź ze mnie, proszę cię. Zejdź ze mnie.
O. Mm. Okej.
Prostaczko.
Nara.
Nie no, żartuję, Dziejuś, te, też mi sporo, sporo mi pomo...
Nie dam ci bel.
Ej, no mieliśmy, mieliśmy umowę, tak?
Nie dam ci bel.
Stary, widzowie, ja się umówiłam z Dziejusiem, że zapłacę mu dwieście pięćdziesiąt złotych od Beli, jeżeli Jarkowi powie...
A wiesz dlaczego?
Ej, a czekaj, jak ja ci mówiłam, że możesz Jarkowi powiedzieć?
Nie dam ci bel, bo jesteś dla mnie zwykły.
<laughs> Dobra, Dziejuś, monitoruj mnie tam.
No. Mhm, mhm.
Tylko poczekaj, bo ja muszę odpiąć to. Dobra, ja se cofnę w sumie może innym ciągnikiem. Myślisz, Ursusem dam radę cofnąć? Z tym? Dam radę, Ursus.
A, a małym tym?
Polska moc musi dać radę.
To mogę ja.
Nie, nie możesz, bo ty nie dasz rady.
No daj mi, please.
Dziejuś, ty nie dasz rady cofnąć.
Please, no spróbować.
Proszę cię.
Proszę. No proszę.
Dobra, podpinaj.
No proszę.
Dobra, dam. Dam, masz, proszę. Cofaj. Będę ci mówił, ale jedna wtopa i koniec. Tylko ustaw, żeby do tyłu się kiprowało. Przez ten, przez szybek, przez szyb wentylacyjny tak zwany.
Dobra, już przestawiam. Po prostu tył czy przez syp?
Przez syp.
O. A czemu?
Dobra, dawaj, cofaj. No bo będziemy do, do tego sypać tu. Dawaj, w prawo, no, na prawo przyczepę, dawaj, dawaj. Nie no, kur... Nie no, idziesz do domu, człowieku. Gdzie ty cofasz? Gdzie ty cofasz?
Ale prawie, prawie, prawie.
Totalnie nie. Jasny gwint, co on robi? Co on robi ten typ? Co on wyprawia? Kur... Nie, wychodzisz.
Dobra, czekaj, ostatni.
Wy... Ostatnia próba. I teraz już nawet nic nie muszę mówić, tylko wychodzisz, jak ci się uda.
Kur... Nie! Dobra, won! Monitoruj mnie, jak ja cofam. Mów mi.
Do tyłu, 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 do prawo, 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 moje, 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 moje.
Moje... A moje prawo czy które?
To ty nie widzisz?
Nie, nie widzę, bo mi przyczepa wszystko zasłania, to jest niski ciągnik, typie.
Oczy otwórz. Tu gdzie ja, tu gdzie ja stoję, zobacz. Pro, do, do, i tak dalej, tak dalej, to prosto, teraz na prosto. Teraz, teraz prosto. Do, dobra, syp!
Czekaj, zobaczę tylko. <laughs> To jest profeska w cofaniu.
Jak ja, po, jak ja pokieruję, to nikt tak nie pokieruje, nie?
Tylko poczekaj, muszę chyba trochę do przodu, bo nie mogę sypać. O!
Jak ja pokieruję, to nikt tak nie pokieruje, nie?
Człowieku! To jest to!
Bo ty lepszego pilota miałeś.
Uhuhu! Ale się sypuje, człowieku!
Miałaś. Miałaś lepszego pilota, dlatego ci lepiej wyszło.
Dobra, czekaj, trzeba tamte przyczepy przyprowadzić. Yy...
Wskakuj tu. Na bakier.
Czekaj, trzeba rozszczepić. Ja tym wyjadę, żeby tu może więcej miejsca było.
To czemu Zetor nie odpala?
No co ty gadasz?
No.
Serio?
No nie pali.
Kurde, zostawiłam go pewnie na tych.
Jakoś tak, on jakoś tak dziwnie chodzi. Weź, chodź tu. Jakiś taki metaliczny dźwięk silnika.
Ta. Zostawiłam go na, mi na migaczach go zostawiłam. I rozrusznik pewnie się rozładował.
Ale dziw, dziwny dźwięk z niego się wydobywa. Weź, zgaś to przyjechę.
No.
Słuchaj. Jakiś metal uderza. Słyszysz?
No.
Coś tam jakby skrzypiało.
Kurde, znowu coś się tam stało?
Masz plaka?
A weź zgaś, kurde, ci mówię, może tu za słaby jest ten. Weź zgaś migacze i stroboskopy, bo one ciągną dużo. Weź spróbuj ten. O, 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 o. Zalało go. Dobra, odpalu. Dobra, stój, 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 debilu!
O, poszedł! No.
No przyczepy trzeba... Dobra. Prowadź tą za stodołę. A ja...
Pojedynczo z dwoma nie dasz rady cofnąć.
No ty jesteś normalny? Ja z jedną ledwo daję radę.
A są ludzie, co z dwoma normalnie tak cofają? Takimi?
No dałoby się, ale to weź, no tam jest tak ciasno jak cholera jasna.
Bo to, to, nie, to niezły szacun dla nich, nie?
No tam jest tak ciasno, że cholera jasna, jeszcze z dwoma.
Jak ja z jedną nie potrafię cofnąć.
No ja też nie potrafię, tam ledwo coś mi udaje.
Nie no, ty dobrze cofiesz.
Oj, to tam wiesz, jak się uda, to cofnę, ale to też potrzebuję kogoś, kto mnie monitoruje, tak?
Dobra. To co, może Zetorem najpierw cofnę, co?
Tak, no.
Tylko Ursusem przejadę może tu?
Och. A ty już targasz to przyczepę normalnie, człowieku, to już trzydziecho.
O, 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 ty, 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 Jasny gwint, Jarka przyczep...
<laughs>
No, wysiadaj! Połamiesz mu dyszę zaraz przyczepie.
Ja, ja widzę, ja widzę co robię.
No nie jestem co do tego pewna. Dobra, dawaj mi to.
Kur...
Dawaj mi to, bo mnie...
Czekaj, dobra, ostatnia próba.
Rozsierdzi mnie zaraz ciśnienie.
Bo on tu dużo mocy ma, wiesz? I on rwie to przyczepę.
Nie, gdzie już, dawaj to. Daj mi to, proszę cię, daj.
Dobra.
Ty jesteś przygłupka.
Bym cofnął przecież, ja to specjalnie pod content robię dla widzów, żeby się pośmieli trochę.
Ta.
Bo ja tak to umiem ja cofać, wiesz? Albo ty narobili, nie można zaspawać tego dyszla? Jak człowiek?
Gdzie już to jest dla wygody zrobione.
Dlaczego?
Dla wygody.
Czyjej?
Na pewno nie rolnika.
No właśnie. Tańsze w produkcji to było, czy o co im chodziło?
<laughs> Ej, no jakoś ciężko mi się Ursusem cofa, kurde.
Że oni tak porobili. Ciężko, no widzisz, mówiłem, że ciężko.
Znaczy Zetorem. Nie no.
Może ja spróbuję, co? Teraz moja kolej. Pa, Patty mat.
Dam radę, tylko...
Dobra, daję.
Te przy, tymi przyczepami Jarka mi się wydaje, że jest gorzej po prostu.
Tu prosto tym jakaś cofać to jest problem, a co dopiero skręcać.
Bo on ma ośki trochę pokrzywione chyba.
Prawo. Ty, bo to...
Nie, wiesz co, bo jego, jego przyczepa jest dużo krótsza.
To nie dla ludzi, to, to dla Pokemonów taka przyczepa.
Jego przyczepa jest dużo krótsza i ona szybciej nachodzi.
Jo, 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 to ten problem jest, ona narwi-, narwana taka, nie?
No. O, zobacz, ja jej trochę daję, ona już nachodzi. Bo ona jest krótsza dużo.
Bo twoje nie były takie narwane. Ty, bo ty masz sprzęt, a te jarkowe to... Dobra, syp. Albo jeszcze... Do... Dobrze jest. Bo te twoje to są dobre, nie? A te jarkowe to ci powiem, że o, o kandupę potłuc.
Dobra, odjadziesz, odjadziesz Zetorem tam na drogę, to się szczepi później.
Ty.
Co?
To się nie sypie. Jak coś.
Jak nie sypie?
No to z przyczepy nie ubywa. Ubywa? Przyczepy?
Ty, jak pierony jasne, już jest pełen silos.
O, teraz idzie. Sam się za, za tego. Mokre zboże się zbiło na, na, na wylocie.
Pewnie ta, pewnie ta. Już się bałam, że silos mam pełny, wiesz?
Nie, on normalnie się... Normalnie tego typu, nie. Co, może te przyczepy mu tam...
To już się chyba trochę lepiej cofa.
Odstawiamy mu te przyczepy?
Wierkowe?
Tak, trzeba będzie, tylko...
To gdzieś tam do stodoły mu, co od razu byśmy odstawili.
Eee, do stodoły nie.
Żeby, wiesz, żeby zaraz nie gadał, że mu pada na przyczepę, że to mokro.
Nie, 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 właśnie chodzi o to, żeby popadało, wiesz, żeby kurz zmył, bo on chciał. Właśnie, żeby w stodole nie...
No to sprężarkę masz, to byśmy prze, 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 prze w stodole byśmy postawili i co?
Nie, on, bo on chciał, żeby mu smar zmyło, bo on drugi raz będzie chciał, wiesz, dawać smar.
O, okej, no dobra. Tu nie w tę stronę trochę jedziesz, wiesz?
No właśnie widzę.
Zdajesz sobie sprawę? Bebesita. Na mnie!
Dla mnie!
Zatańcz!
Zacofać teraz dla mnie!
Też teraz dla mnie, ty cofasz idealnie. Gdy cofasz tylko dla mnie, oj tak ładnie, ładnie. Cofasz dziś tak, o prr, tak ładnie.
Ale zobacz, już jak mi zaśpiewałeś?
Cofasz idealnie. Ej, stój, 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 stój!
Kurwa!
Jeb.
Szmata!
Dobra. Ty cofasz idealnie, gdy cofasz tylko dla mnie.
Nawaliło mi koło silosu! I co odwaliłeś, łysa banio?
Ej, piękna!
Wąsata!
Poruszaj przyczepami, zostaniemy sami. Poskładam cię jak przyczepę z origami. Idę, zawsze z piękną panią. Wbijam na przyczepę.
<laughs> Zrobiłam ci, zrobiłam ci zdjęcie, ci tylko łeb wystaje z tej przyczepy. <laughs> Trzymaj się już! Trzymaj się teraz! Uff, kurwa.
Ty cofasz idealnie, gdy cofasz tylko dla mnie. Gdzie ta przyczepa? Co do stodoły?
No nie, do stodoły nie. Widzowie, do stodoły nie możemy, bo w stodole jest już się ciągnik, on myśli, że mu ukradli.
To gdzie stawiamy?
Eee, tu, za stodołą, na oborą.
Tu za oborą.
No. Skurkowana, no zawsze problemy.
O, przypiździł, żem.
Gdzie już mam, mam pytanie do ciebie, czy mógłbyś skoczyć po swojego M F-a, bo Ursus mi się przewrócił.
No. Czekaj, słyszę jak chodzi. Ja pierdzielę, ty.
To co, pójdziesz, pójdziesz po M F-a swojego?
Biegnę. A, że się odwaliła.
Tam podczepisz jakiegoś paleciaka czy coś, go zaraz podniesiemy, nie?
A to teraz jechać czy, czy zara?
No idź już teraz, idź tam powoli, zmajstruj.
Dobra. Dobra.
A ja tu podczepiam te, lawe, te, te jego przyczepy, kurde, cofnę tu.
Koło paszowozu i... Kurde, widzicie widzowie, no... Tak jak wam w ostatnim odcinku mówiłam, no ja... Do Ursusa leję tą ropę ludzką tak zwaną. I on ma tych koni dużo, on ma tysiąc koni, no. Na, na tym paliwie rakietowym tak zwanym, no bo... No to jest y, paliwo premium, no i czasami ta no, moc jest taka nieokiełznana. Zaraz Dziejusiowi będę musiała opowiedzieć, na czym polega ropa ludzka, bo on chyba nie słyszał. Pewnie nie oglądał tam, jak tłumaczyłam Jarkowi. No ale to też jest dobra rzecz. Tylko trzeba uważać, no bo no widzicie, no konie w ciągniku wzrastają, no ale jednak te opanowanie, hamulce i w ogóle zostaje takie same, więc trzeba, trzeba uważać, bo można prze, prze, przedobrzyć z mocą po prostu. Dobra, idę. Kurde, za rękę prawie potrąciłam. Dobra, zostawię Zetorka, my będziemy musieli w ogóle trochę posprzątać tu na podwórku, bo jest niezły pierdzielnik u mnie, nie? No ale to wszystko jest do ogarnięcia, na spokojnie. U, na sygnale coś leci. Coś się stało na wsi. O kur... do mnie? A czego do mnie? A czego do mnie?
Yy, Witam serdecznie, z tej strony sierżant Marcin Paruwa.
Aha.
Yy, Proszę pani, pani Janino, zgadza się?
<laughs>
Czy mieszka tu niejaka pani Janina?
Tak, no Janinka może.
Obstawiam, że to jest pani. Witam serdecznie. Dostaliśmy zgłoszenie w ostatnim czasie, e, że dokonała pani kradzieży.
Kradzieży?
Czy przyznaje się pani do tego, do wymienione, wymienionego czynu, czy, czy musimy przejść do kolejnych czynności?
Ja, policjantka? Proszę pana, pan sobie nie żartuje ze mnie, bo no normalnie zaraz pana chycę za łeb.
Jasne. Jasne. Dostałem zgłoszenie, że ukradła pani w ramach zemsty.
Mhm.
Yy, pani pewnie wie już, o co chodzi, jaką sytuację i o kogo.
No broń Boże, naprawdę.
Pomarańczowe, pomarańczowe Audi. Czy jesteś pani wiadoma na ten temat?
Samochód, proszę pana? W ramach... Z...
Pomarańczowe Audi. Podobno, tak. W ramach zemsty za jakie niejakie kamienie na, kamienie na polu.
Pierwszy słyszę.
Za bardzo wiem, jak mogę to rozumieć.
Ale jakie? No panie, na każdym polu są kamienie, to... Ale to jaki ja mam się, za kim mam się mścić? Za naturą mam się mścić, że kamienie rosną na polach jak ziemnioki?
Jasne. To teraz moje pytanie jest następujące.
Proszę pana, deszcze padają, kamienie rosną, tak?
Pani Janino, mam, mam do pani teraz y, pytanie. Czy ja mogę ten teren przeszukać teraz, czy po prostu czekamy tutaj na pismo, na...
No. No ale powie mi pan coś z tymi kamieniami, o co chodzi z tymi kamieniami? Ja na...
No potwierdzam, no są u mnie czasami malutkie jakieś kaniutki, ale ja mam maszyny, proszę pana, do zbierania, ja zbieram.
Że... Że... Nie rozumiem, że... Też ten, ten pan nic, nic nie powiedział, że w ramach zemsty za głazy na polu, za kamienie na polu.
Ale na jakim polu?
Nie, nie chciał powiedzieć nic więcej, mówi, że, że trochę się wstydzi tego. Nie, nie, ja nie wnikałem, to już nie jest mój interes, co, co, co tam państwo w jakich kamieniach tam się obracają, co tam państwo sobie robią.
Ale u mnie nie ma kamieni, panie, u mnie nie ma kamieni.
I teraz moje pytanie jest następujące. Czy ja mogę to przykład teraz, czekamy na nakaz i wbijamy tutaj razem z C B S P?
Proszę pana, ale przeszukuj pan.
piętnaście osób.
Ja mam dużo samochodów, możemy nawet na moją drugą działkę jechać, ale żadnej audycji nie mam.
Jasne.
Ale pan w domu audycji szukać, pan jest nienormalny.
Możliwe, że na części jest rozebrana.
Aha, no i w domu ją trzymam, proszę pana, no dobra, no okej.
Tak, zaraz tłok. Tam nie wiadomo nigdy, proszę pani.
To wie pan co, to pan podłogę jeszcze zerwie, bo mogłam ją betonem zalać.
Otwor- ot- otworzy pani w kuchnię?
No.
Dziękuję. Okay. Śladów po Audi nie brak. Tu jakiś olej nie jest gotowany? Nie widzę.
Ta, do lodówki zajrzyj, kurwa, koła w lodówce trzymam.
Yy, tu, tutaj, tutaj co za pomieszczenie mógłbym zobaczyć?
Proszę pana, tu jest sracz, ale na własną odpowiedzialność, bo srałam piętnaście minut temu. No, mówiłam, no sorry. Ja ci do kibla nie włażę po sraniu. No, obrzygaj mi ciągniki.
Zawsze nie ma. Chyba. O cholera.
Że pana pan naprawdę szuka, szuka czegoś tak wielkiego jak samochód w otwartych wiatach, w których widać, że tego nie ma.
Proszę pani, ja muszę, muszę wszystko sprawdzić.
Jeszcze po krzakach chyba tu łazisz, prędzej pan kleszcza do dupy złapiesz, niż tu coś znajdziesz.
Okej, ja muszę wszystko sprawdzić. Yy, to, to, to też pojazd, okej, ale to chyba nie ten.
No to raczej Audi nie jest, proszę pana, bo za czasów Flint, Flintstonów to...
O, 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 ale kolor się nie zgadza. Można tu otworzyć drzwi?
No, proszę pana, wtedy wyleci mi w powietrze żuk. Albo nie.
Widzi pani, jak się otwiera elegancko.
No, wymierzone.
Okej.
Świnki, proszę pana, wapno, gówno.
Okay. Jeszcze gorzej w domu. Okej, tutaj też nie widzę.
Mhm. Proszę pana, no naprawdę, jakbym, powiem panu szczerze, jak ja bym ukradła komuś samochód z zemsty, to bym go wolała spalić, niż na podwórku trzymać.
Tutaj. Czyli pani spaliła ten samochód.
No czy pan jest nienormalny? Ja jestem policjantką. Ja takich rzeczy nie robię.
Okej. Tu też nie widzę.
Widzowie, obejrzyjcie poprzedni odcinek.
Też nie widzę. Okej. Ja tu się porozglądam, dobrze?
No, no śmiało, śmiało. Ja tutaj z panem chodzę, patrzę, żeby tylko pan co nie ukradł.
Okej. Tam jakąś drapkę na górę mogę prosić?
Jasny gwint.
Tu na górę bym wszedł. Mógłbym prosić drapkę jakąś?
Proszę pana, po co pan... Jeżeli pan tam nie może wejść na, na piechotę, to jak ja bym tam samochodem wjechała?
Ja...
No wyjaśnij pan to.
Dźwigiem?
Gdzie tu dźwig bym zmieściła?
Okej, idźmy dalej. Już tam się może zdemontować, na nowo wstawić.
No jesteś nienormalny.
Okej, tu też nie widzę. Tutaj. Nie ma.
Pan w bańkę jeszcze zobacz tam po mleku, bo tam mogłem schować.
Dobra, sekundę. Nie, dobra, nie ma.
Pan mordę całą wsadź do tego. I za...
Mhm.
I zabełtaj tak.
Nie ma. Dobra, Janina, tak już, już całkiem poważnie teraz. Gdzie masz Audi?
No. No też nie mam, no mam, mam Chargera, mam Mustanga, mam o tego Żuka, mam terenówkę.
Dobra, musiałem to nagrać na, na, na kamerę. Słuchaj, to czemu gościu cię posądził o to? Powiedz mi.
Słuchaj, on cały czas na mnie jakieś problemy, człowieku, ja mam teraz problemy, ludzie mi oborę chcą wyburzać, krowy mi zabrali. On na mnie doniósł, że ja, on na mnie doniósł, że tam o dwudziestej czwartej ja jeszcze belę zbierałam z pola.
No właśnie to słyszałem.
To bym na mnie naniósł na inspekcję.
Wiesz, no musiałem, to musi być na kamerze nagrane, że, że jak... No też.
To ja wiem przecież, no ale to wiesz, ja...
Czy nie ukradłaś tego? Bo po tobie ty niezła wariatka jesteś.
No skąd? Ja wiem, ale takiego czegoś to ja w życiu nie zrobiłem, że tam ukraść.
Bo ty jesteś taka, co to za wariaty, ja nie lubię pić herbaty.
Nie, to naprawdę.
Znasz taką piosenkę?
Ale ja nic nie tego, nie tamtego, człowieku.
Okej. Tu jeszcze pod rabcem tylko wszedł.
No to sprawdzaj na spokojnie, ale...
O, proszę.
Gdzie ty jesteś?
Jakie ładne pomieszczonko tu.
Gdzie?
Tutaj przy szambiarce.
A, tu, no, no, no. No ale audica też się tam raczej nie mieści. Nie, poważnie ci mówię, no nie mam, chłopie.
Wiesz. Dobra, dobra. Trzymaj się.
No dobra, <laughs> to trzymaj się jak coś, to ten. No i pozdrów chłopa, co tam nakłamał na mnie, nie?
Jadę do niego, mu kopu do dupy nasadzę, to zobaczy frajer.
No ukaraj jest jakieś, wiesz, bezpodstawne wezwanie na mnie, czy coś.
Co to? Szkur... Szmacie, zaraz zajadę mu tam z liścia przewinę trzy razy, to się oduczy. A fałszywy zgłoszeń, nie mam co robić, tylko...
Widzowie, oczywiście, że ukradłam tą audicę, ale dawno pozbyłam się dowodów, bo od razu ją spaliłam, żeby chłop tego nie odzyskał. Także polecam wam obejrzeć poprzedni odcinek, tak jak jeszcze raz mówiłem. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie częściej takie akcje radykalne, ostateczne i po prostu sprawiedliwe. Widzowie, Janina sprawiedliwa. Ja mam taką ksywkę nową. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinkach. Pa.